Nie było go przez tydzień,
Ale się wkurwiłem teraz, nie? Widać coś?
zamieniłbym tych paru dni za żaden skarb.
Wkurwiłem się, ponieważ na kompie kurwa pornusy nie działają.
Za nic.
Gazety to już mam tak przetrzepane, że w ogóle kurwa <laughs> komar staje akurat, nie? Tylko nie mogę kurwa dojść do sukcesu do chuja, kurwa.
Razem. Autokar czeka
Co chwilę ktoś kurwa pisze, przeszkadza.
w miękki fotel.
Sram na to i pierdolę to.
To były najpiękniejsze chwile, nie zapomnę ich nigdy. Moi przyjaciele mówią mi, bracie, co ci jest? Nie żałuj nic, by
I jebać to gówno. Ej, obsrałem telefon, kurwa. O kurwa. Chuj tam. Ale nie jebie przynajmniej, no. Bronx zmieszany z jabolem. Przynajmniej poklepie.
Piesek twarzy oprócz nas na plaży
Normalnie dziękuję, dobranoc. Dajcie mi się kurwa spuścić. Bo ja chyba bez miłości to ja bez kitu, kurwa. Nigdy nie osiągnę orgazmu, kurwa. Kurwa pierdoloną, kurwa. Normalnie musi być miłość, żeby kurwa były orgazmy, bo tak to jest chuj, kurwa, no. Chuj nas grzybnią i patatajnią, kurwa. No. Dobra, pozdrawiam. Idę kurwa walić kapucynę, kurwa.